Put your hands up.
No to I dzisiaj wam pokażę mój save. On będzie do pobrania. <clears throat> Zapewne się będzie zacinać, no ale sorka. I tak będzie do pobrania, to sami go zwiedzicie. Chociaż się będzie zacinać, wam pokażę tak od zewnątrz, jak to wygląda i co tu jest. Czyli tak, tutaj mamy willę, taki dom, willa. Tutaj mamy taki duży most. Oto ten most. Znaczy taki duży nie jest, taki most jakby. Chyba wiecie, gdzie taki most jest. Yy, tutaj mamy zjeżdżalnię. Mamy zjeżdżalnię. Tam mamy dywan latający. Ajej. Tutaj mamy takie sobie pomieszczenie. Tam nie mamy nic. Mamy lawę. Tutaj mamy domek. Tu mamy domek na drzewie. Tutaj mamy taki, taki blok. Tutaj mamy domek z drewna. Tutaj mamy takiego frajerka, ale wy nie będziecie go mieli, chyba. Nie, wy nie będziecie. Tu mamy kopalnię. Tam na dole. I no. <clears throat> Powiem, że nagrywam frapsem, jak wyście mnie prosili. Mówiliście, że jak będę nagrywał innym programem, to dacie mi łapki w dół. No ale po prostu macie już, nie jest frapsem, macie dobrą jakość. To, to już bądźcie trochę mądrzy i nie dawajcie łapek w dół. Bo naprawdę, taki jeden, nie powiem wam kto, bo znowu mi da łapkę w dół za to, że wypowiedziałem jego imię, nie? Imię, to on ciągle łapkuje mnie w dół. Nie wiem, co mu ten yy, przeszkadza. Zobaczy jakąś, kurde, nie wiem, yy, mapkę, co mu się nie spodoba, już mi musi łapkować w dół. Mapka mu się nie spodoba, łapkuje mnie w dół, a nawet nie pogląda filmu do końca, tylko łapka w dół, koniec. Nie można tak. Więc gdy oglądasz ten film i na pewno wiesz, że o ciebie chodzi, tak? Yy, powiem tylko początek jego niku, klockowy. Dalej tam nie powiem. I jak oglądasz ten film, to przestań, przynajmniej się zastanów, czy ten film ma sens, a wtedy oceniaj, a nie dasz łapkę w dół i się cieszysz, bo, bo ci się save nie podoba, boś w ogóle jeszcze go troszkę nie pooglądał, także proszę na przyszłość bądź trochę rozsądniejszy, bo w końcu cię odsubskrybują lu- inni ludzie i wtedy to tobie będzie łyso. Także dzięki za oglądanie filmu i cześć!